Jezus Chrystus to najważniejsza postać Nowego Testamentu. Syn Boży przedstawiany jest jako osoba pełna miłości, dobra i miłosierdzia. Czy jednak Pismo Święte zawiera jakieś opisy wyglądu Jezusa? Czy na podstawie biblijnych zapisów można wywnioskować, jak wyglądał Jezus? Czy nauka może pomóc w odtworzeniu jego wyglądu? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. Jezus to Syn Boży, któremu poświęcony został cały Nowy Testament Pisma Świętego. Jednak w Biblii brak jest opisu wyglądu Jezusa Chrystusa. Z Biblii dowiadujemy się tylko, iż był on Żydem i dożył wieku około trzydziestu trzech lat. Jedyne opisy Jezusa pochodzące z Pisma Świętego przedstawiają jego wygląd po zmartwychwstaniu. I obróciłem się, aby widzieć, co za głos do mnie mówił. A obróciwszy się, ujrzałem siedem złotych świeczników i pośród świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, obleczonego w szatę do stóp i przepasanego na piersiach złotym pasem. Głowa jego i włosy białe jak biała wełna, jak śnieg, a oczy jego jak płomień ognia. Stopy jego podobne do drogocennego metalu, jak gdyby w piecu rozżarzonego, a głos jego jak głos wielu wód. W księdze Daniela również możemy znaleźć następujący opis Jezusa. Podniosłem oczy i patrzałem. Oto stał pewien człowiek, ubrany w lniane szaty, a jego biodra były przepasane czystym złotem, a ciało zaś jego było podobne do Tarsziszu, jego oblicze do blasku błyskawicy, oczy jego były jak pochodnie ogniste, jego ramiona i nogi jak błysk polerowanej miedzi, a jego głos jak głos tłumu. Inne opisy Jezusa zawarte w Biblii są jeszcze bardziej ogólne, a jego wygląd jak słońce, kiedy jaśnieje w swej mocy. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Biblia nie zawiera więc opisu wyglądu Jezusa za życia. W Piśmie Świętym znaleźć można tylko fragmenty porównujące go, już po zmartwychwstaniu, do słońca jaśniejącego w swej mocy, którego postać jaśniała jak błyskawica. W Biblii znaleźć można również opisy mówiące o tym, iż Jezus ubrany był w lnianą szatę, jego stopy podobne były do drogocennego metalu, nogi wyglądały jak z polerowanej miedzi, zaś głowa i włosy były białe jak śnieg. Jednak są to opisy wyglądu Jezusa po zmartwychwstaniu oraz w trakcie apokalipsy, w pełni jego chwały i blasku. Skąd więc wziął się obraz Jezusa przedstawianego jako biały, wysoki mężczyzna, posiadający długie włosy i brodę, zwłaszcza iż w Piśmie Świętym znajdziemy fragment, który neguje mężczyzn noszących długie włosy? Czyż sama natura nie poucza nas, że hańbą jest dla mężczyzny nosić długie włosy? Dlaczego Jezus przedstawiany jest w sposób niezgodny z Pismem Świętym? I czy z naukowego punktu widzenia możliwe jest ustalenie, jak naprawdę wyglądał Jezus?
Na przestrzeni wieków prowadzono wiele debat na temat przynależności etnicznej oraz wyglądu Jezusa. Do dziewiętnastego wieku pojawiło się wiele teorii na temat nieżydowskiego pochodzenia Chrystusa. Teorie te sugerowały, że Jezus był biały, czarny, a nawet, że był Hindusem. Jednak sugestie te oparte były na stereotypach, etnocentryzmie i trendach, nie zaś na naukowej analizie. Antychrześcijański filozof żyjący w drugim wieku naszej ery, Celsus, napisał, że Jezus był brzydki i mały. Podobne opisy Jezusa zostały przedstawione w wielu źródłach, o czym wspomina Robert Eisler, powołując się na Ernsta von Dobschuetza. Łaciński teolog Tertulian twierdzi, że zewnętrzna aparycja Jezusa była pogardzana, że miał podły wygląd. W dziejach Piotra, apokryficznym tekście Jezus przedstawiony jest jako mały i brzydki, zaś w kolejnym apokryficznym tekście, dziejach Jana, opisano go jako łysego, małego i brzydkiego. W liście do cesarza Teofila niektórzy biskupi stwierdzili, że Jezus miał zaledwie metr czterdzieści wzrostu. Podobnie twierdził święty Efrem Syryjczyk, który napisał, że Bóg przybrał ludzką postać i pojawił się jako człowiek o wzroście trzech łokci. Zszedł do nas jako człowiek małej postury. Skąd wziął się więc obraz Jezusa jako człowieka o wysokim wzroście, długich włosach i pięknej aparycji? W średniowieczu zaczęły pojawiać się inne wizerunki Jezusa, często mające na celu potwierdzenie stylów przedstawiania Jezusa na chociażby wizerunku z Edessy. Opisy Jezusa były wynikiem rzekomych wizji świętych i mistyków, którzy doświadczali spotkań z Jezusem, białym, wysokim mężczyzną o nienagannym wyglądzie i długich włosach. Taki wygląd Jezusa został potwierdzony w dwudziestym wieku, gdy rekonstrukcji twarzy Jezusa dokonano w oparciu o całun turyński. Kolejne dwudziestowieczne przedstawienie Jezusa, a mianowicie obraz Bożego Miłosierdzia, oparte jest na opisanej wizji Faustyny Kowalskiej. Wizję tą opisała w swoim dzienniku, zaś wzór wówczas spisany został następnie namalowany przez artystów. W dwa tysiące pierwszym roku w serialu dokumentalnym Syn Boży podjęto się próby odkrycia prawdziwego wyglądu i pochodzenia Jezusa. Do badań wykorzystano pochodzącą z pierwszego wieku naszej ery czaszkę żydowskiego pochodzenia, przechowywaną w Wydziale Kryminalistyki w Izraelu. Twarz została zrekonstruowana przy wykorzystaniu antropologii sądowej przez Richarda Niva, emerytowanego artystę medycznego z Uniwersytetu w Manchesterze. Zrekonstruowana twarz sugerowała, iż ludzie z tamtych czasów posiadali szeroką twarz i duży nos, a więc obraz zupełnie niepasujący do tradycyjnych przedstawień Jezusa. Mark Goodacre, wykładowca na Wydziale Teologii i Religii Uniwersytetu w Birmingham, wykorzystując obrazy z synagogi pochodzące z trzeciego wieku stwierdził, iż kolor skóry Jezusa byłby ciemniejszy i bardziej smagły niż jego tradycyjny zachodni wizerunek. Zasugerował również, że Jezus miałby krótkie kręcone włosy i krótką przyciętą brodę. Jezus swym wyglądem nie mógł się odróżniać od swych uczniów, a także większości Żydów, gdyż Biblia wskazuje, iż Judasz musiał wskazać żołnierzom Jezusa, którzy mieli go aresztować.
Gdyby Jezus faktycznie różnił się wyglądem od swych uczniów, byłby stosunkowo łatwy do zidentyfikowania. Joan Taylor, profesor na King's College w Londynie, twierdzi, iż Jezus, podobnie jak Judejczycy z tamtego okresu, biologicznie był najbliżej spokrewniony z Żydami irackimi. W związku z czym pod względem fizycznym przeciętny Judejczyk miałby ciemne lub czarne włosy, oliwkowy kolor skóry i brązowe oczy. Średni wzrost mężczyzn wynosił wówczas metr sześćdziesiąt pięć. Historyczne zapisy wykazały również, że ludzie w Judei zwykle utrzymywali włosy i brody dość krótkie i dobrze uczesane, prawdopodobnie w celu powstrzymania wszy, co stanowiło duży problem w tamtym czasie. Jezus prawdopodobnie zrobiłby to samo. Jezus w Ewangeliach przedstawiany jest jako cieśla, który przemierzał duże odległości na piechotę i czasami nie miał wiele do jedzenia. Zdaniem profesor Taylor, taki tryb życia w połączeniu z nieregularnym spożywaniem posiłków sprawił, iż Jezus był chudy, ale nieco umięśniony. Profesor Taylor twierdzi również, iż Jezus nie był nieprzeciętnie przystojny. Jeśli tak by było, to wówczas ewangeliści i wcześni pisarze chrześcijańscy z pewnością napisaliby o tym, podobnie jak zrobili to w przypadku Mojżesza czy Dawida. Jezus więc prawdopodobnie nie wyróżniał się wyglądem na tle innych Żydów. Jak wobec tego wyglądał Jezus? Czy badania prowadzone w tym zakresie są wystarczające, by uznać, że obraz Jezusa funkcjonujący w kulturze jest błędny? Czy brak jego opisów w Biblii sugeruje, iż jego wygląd był sprawą drugorzędną, zaś najważniejsza była miłość i nauki, którymi Jezus obdarzył jemu współczesnych i przyszłe pokolenia? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.